Ostatnio przeczytałem pewną książkę. Była to książka pod tytułem Atomowe Nawyki Jamesa Cleara. Dzięki niej nauczyłem się, jak budować dobre nawyki i jak zniszczyć te złe. Jeśli masz problem z jakimś nawykiem, który nie jest dla ciebie dobry, a jednocześnie nie umiesz się go pozbyć, ten film jest dla ciebie. Na podstawie atomowych nawyków opowiem ci, jak pozbyć się złych nawyków i jak zbudować te dobre. Najpierw jednak chciałbym trochę opowiedzieć o samej książce i jej autorze. Jeśli nie interesuje cię ta część filmu, to możesz sobie przewinąć do tego momentu. A więc James Clear, czyli autor Atomowych Nawyków, to amerykański pisarz urodzony w 1986 roku. Jako młody chłopak przeżył pewien wypadek, który dużo go nauczył, a mianowicie na pozór drobne i nieistotne zmiany kumulują się i z upływem lat dają wyjątkowe efekty, jeśli będziesz się ich konsekwentnie trzymał. Gdy studiował i mieszkał w akademiku, zaczął budować różne nowe nawyki, takie jak chodzenie spać o wczesnych porach, ćwiczenie na siłowni itd. Przyniosło mu to bardzo duże efekty. Zaczął grać w akademickim zespole baseballowym, gdzie baseball to był taki sport, który właśnie od dziecka bardzo go fascynował. Zbudował on dużą ilość masy mięśniowej i ogólnie stawał się coraz lepszy. Nawet drobne nawyki sprawiały, że robił progres w różnych życiowych sferach. Atomowe Nawyki to według mnie świetna lektura i polecam ją przeczytać każdemu. W tym filmie opowiem wam zaledwie mały procent tego, co wyniosłem z tej książki. Jeśli więc chcesz zmaksymalizować swoje szanse na pozbycie się złych nawyków i zbudowania tych przybliżających cię do osiągnięcia twojego celu, to serdecznie ją polecam. Przejdźmy sobie jednak teraz do konkretów. A więc po pierwsze chciałbym cię zapoznać z czterema prawami zmiany zachowania, które brzmią następująco. Spraw, by to było oczywiste, spraw, by to było atrakcyjne, spraw, by to było łatwe i spraw, by to było satysfakcjonujące. Są to cztery zasady wprowadzania dobrego nawyku. Natomiast jeżeli chcesz się jakiegoś nawyku pozbyć, to wystarczy, że zastosujesz odwrotność tych zasad, a mianowicie spraw, by to było niewidoczne, spraw, by to było nieatrakcyjne, spraw, by to było trudne i spraw, by to było zniechęcające. Już Ci tłumaczę, o co tutaj chodzi. Gdy chcesz zbudować jakiś dobry nawyk, dajmy na to czytanie książki, to musisz najpierw sprawić, żeby ten nawyk był oczywisty. Aby tego dokonać, połóż książkę w miejscu oczywistym, takim, w którym często przebywasz i gdzie na pewno tą książkę zauważysz. Ja na przykład zawsze miałem książki schowane gdzieś w szafie i nie za bardzo chciało mi się po nie sięgać, lecz od momentu, gdy książka, którą czytam, leży u mnie na biurku, to zawsze ją widzę i mam ją tak naprawdę na wyciągnięcie ręki. Z tego powodu rozpoczęcie czytania jest łatwiejsze niż kiedykolwiek. Spróbuj więc zrobić to samo. Przechowuj książkę tam, gdzie zawsze będzie widoczna i łatwo dostępna. Po drugie, spraw, by to było atrakcyjne. To uczucie, gdy oczekujemy jakiejś nagrody za wykonanie nawyku, sprawia, że nawyk ten staje się atrakcyjny. Pomyśl sobie, co miłego cię czeka po przeczytaniu książki. Czy będzie to wiedza, którą zdobędziesz, czy pyszna kolacja, a może wyjście ze znajomymi. Możesz też ustalić sobie, że jakaś fajna rzecz, którą pragniesz w tej chwili lub jakaś czynność, która jest dla ciebie przyjemna, będziesz mógł dostać lub wykonać dopiero po przeczytaniu jakiejś ilości stron. W ten sposób sprawisz, że czytanie będzie atrakcyjne, ponieważ doprowadzi cię do tego, czego tak bardzo oczekujesz. Po trzecie, spraw, by to było łatwe. Jeśli chcesz, aby czytanie było łatwe, to zacznij od czytania jednej strony dziennie. Może i jest to mało, ale chodzi tutaj o wypracowanie sobie nawyku sięgania po książkę i rozpoczęcia czytania, a niekoniecznie ilości przeczytanych stron. To ta czynność otwierania książki ma stać się automatyczna. Dla mnie osobiście czytanie na przykład ponad 10 stron nie jest czymś wymagającym, ale dla osoby, która chce dopiero zacząć czytać, to czytanie tych 10 stron dziennie może okazać się zbyt trudne, a właśnie chodzi o to, że mamy sprawić, aby było to łatwe. Także zacznij od czytania jednej strony dziennie i pomału zwiększaj tą ilość. No i po czwarte, spraw, by to było satysfakcjonujące. Ta zasada działa podobnie jak druga, z tym, że teraz nie chodzi o oczekiwanie nagrody, a właśnie moment, gdy ją otrzymujemy. Jeśli nagrodzisz się po czytaniu, to szanse na to, że będziesz chciał powtórzyć tę czynność, o wiele się zwiększą. Oczywiście pamiętajcie, żeby robić to z głową. Jeśli przeczytacie jedną stronę książki, to nie znaczy, że macie zjeść teraz tabliczkę czekolady. Zamiast tego zjedzcie jedną kostkę lub jeszcze lepiej wypróbujcie jakiejś nagrody, która jednocześnie jest przyjemna i nie wpływa źle na nasze zdrowie. Na przykład może być to wyjście ze znajomymi i pogranie w piłkę. No i analogicznie do zniszczenia złych nawyków zastosujemy odwrotności tych metod. Po pierwsze, spraw, by to było niewidoczne. Schowaj lub pozbądź się paczki papierosów, usuń aplikację na telefonie, która pożera zbyt dużo twojego czasu podczas dnia i tak dalej. Musisz sprawić, że sygnały, które powodują rozpoczęcie jakiegoś nawyku, będą niewidoczne. Jeśli widok jakiejś dziewczyny w skąpym ubraniu na Instagramie sprawia, że masz ochotę wejść na wiadomo jakie strony i wykonać wiadomo jaką czynność, to przestań zostawiać polubienia pod takimi zdjęciami, a nawet zgłaszaj, że takie treści cię nie interesują. Gdy następnym razem wejdziesz na Instagrama i takie zdjęcia ci się nie wyświetlą, to unikniesz sygnału do zrobienia czegoś złego. Sprawisz, że sygnał ten stanie się niewidoczny. Po drugie, spraw, by to było nieatrakcyjne. Zmień swój sposób myślenia. Pomyśl o negatywnych skutkach danego nawyku i korzyściach, jakie płyną po jego zaprzestaniu. Czy palenie papierosów jest dla mnie atrakcyjne? Przecież sprawia, że moje zdrowie staje się coraz gorsze. Mój portfel cały czas na tym cierpi. Gdybym tylko nie palił, to moje zdrowie byłoby o wiele lepsze. Tak samo jak moja kondycja fizyczna. A jak gdybym nie kupował codziennie paczki papierosów, to byłbym o 18 zł bogatszy każdego dnia. 18 zł dziennie to 540 zł miesięcznie, czyli prawie 6,5 tysiąca rocznie. A pomyślcie sobie o osobach, które kupują na przykład 2-3 paczki dziennie. Po takich przemyśleniach zapalenie papierosa już nie będzie takie fajne. Przez jego negatywne skutki stanie się nieatrakcyjne.
Po trzecie, spraw, by to było trudne. Musisz stworzyć przeszkody, które utrudnią ci trwanie w złym nawyku. Zawsze po skończeniu grania na konsoli odłącz ją od zasilania i poproś jakąś osobę, aby ją schowała w miejscu, gdzie jej nie znajdziesz. Następnym razem, gdy zamiast pracować lub się uczyć, będziesz chciał pograć w grę, to nie wystarczy ci chwycić pada i włączyć konsolę, bo będziesz musiał poprosić, aby osoba, która schowała tę konsolę, powiedziała ci, gdzie ona się znajduje, co samo w sobie może być uwłaczające. Następnie przenieść ją do pokoju ze wszystkimi kablami i tak dalej, podłączyć wszystkie te kable do zasilania i dopiero wtedy będziesz mógł zrobić to, czego tak bardzo chciałeś. W ten sposób nawyk grania na konsoli stanie się trudny, bo będziesz potrzebował dużo zachodu, aby go rozpocząć. Po czwarte, spraw, aby było to zniechęcające. Jeśli twoje złe nawyki będą miały negatywne skutki i dotkliwe konsekwencje, to nie będziesz chciał ich powtarzać. Jeśli po każdym bezmyślnym wejściu na TikToka będziesz musiał wykonać 3 minuty ćwiczenia takiego jak deska, to szanse na to, że będziesz chciał zrobić to znowu, staną się coraz mniejsze. Możesz też obiecać jakiejś osobie, że ograniczysz używanie tej aplikacji i co tydzień będziesz jej pokazywał, ile czasu dziennie przeznaczałeś na bezsensowne scrollowanie. W ten sposób będziesz czuł się bardziej zobowiązany do zaprzestania tego nawyku. Jeszcze jako taki bonus chciałbym Ci przedstawić pewną strategię, która pomoże Ci stać się lepszym. Chodzi po prostu o to, abyś zmienił swoją tożsamość. Gdy ktoś się Ciebie spyta, czy z nim zapalisz, nie odpowiadaj: nie dzięki, rzucam palenie. Zamiast tego powiedz: nie dzięki, nie palę. Nie jesteś osobą, która stara się zerwać z nałogiem. Nie jesteś osobą, dla której palenie jest czymś przyjemnym, ale mimo to próbuje tego nie robić. Ty jesteś osobą, która po prostu tego nie robi. Jesteś osobą, dla której brak palenia nie jest wyzwaniem zaprzestania czegoś, czego tak bardzo lubisz. Ty jesteś osobą, dla której brak palenia jest przyjemnością, a palenie niszczeniem twojego zdrowia. Ty nie jesteś osobą, która chce rzucić palenie, ty jesteś osobą, która najzwyczajniej w świecie nie pali. A więc dobra, to byłoby na tyle z tego filmu. Chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że wiadomo, że samo obejrzenie tego filmu nic ci nie da, bo najpierw musisz to wszystko wprowadzić w swoje życie i dopiero wtedy zobaczysz rezultaty. A jeśli nie chcesz, aby ominęły cię kolejne materiały tego typu, które również mogą się okazać dla ciebie przydatne, to zostaw suba z dzwonem na tym kanale, aby nie ominęły cię żadne powiadomienia o nowych filmach, a także lajka pod tym filmem, jeżeli on ci się spodobał. Przy okazji dzięki temu trafi on do jak największej ilości odbiorców. A co za tym idzie, razem pomożemy innym w naprawianiu swojego życia. No ale dobra, ja już nie przedłużam i widzimy się w następnym filmie.